Wystawa będzie podzielona na kilka okresów odpowiadających pewnym epokom w jej dziejach, a więc okres paskiewiczowski łącznie z budową Cytadeli, okres ożywienia politycznego na początku lat 1860. łącznie z powstaniem styczniowym i represjami popowstaniowymi, wreszcie bardzo ważny okres rewolucji 1905-1907 roku, skutkujący największą liczbą egzekucji w historii Cytadeli.
Przywrócone zostaną niektóre cele więzienne, do tej pory nieeksponowane. Będzie cela pamięci błogosławionego Honorata Koźmińskiego.
Każdej z wymienionych przeze mnie epok będzie towarzyszyło stanowisko multimedialne, gdzie zwiedzający, którzy zainteresują się szczególnie jakimś problemem, będą mogli poszerzyć swoją wiedzę. Nowa ekspozycja będzie miała bardzo nowoczesny wystrój plastyczny, no ale wymaga to oczywiście znacznych nakładów finansowych, zapewne kilkumilionowych, o które zamierzamy się starać. Swoistym aneksem do ekspozycji głównej będzie istniejąca już obecnie wystawa Sybiracy 1940-1956, ale powiększona oraz znacznie unowocześniona. Wystawa poświęcona Polakom, którzy po aneksji wschodniej części II Rzeczypospolitej przez Armię Czerwoną byli masowo wysyłani w głąb Rosji Sowieckiej.
Ten ostatni etap naszych poniewolnych stosunków z Rosją pokazuje właśnie wystawa Sybir 1940-1956. Ona właściwie obrazuje cały ogrom nieszczęść, jaki przeżyli wtedy Sybiracy. Zgromadziliśmy w ciągu 20 lat około 4000 archiwaliów, realiów, dzieł sztuki, fotografii i otrzymaliśmy je od samych represjonowanych. Jest to bardzo ważne, bo przedmiot taki nie ma znaczenia właściwie bez swojej historii, a represjonowani opisali nam tę historię. Wydaje mi się właśnie, że tutaj te oryginalne pamiątki pokazane we wnętrzach, w surowych wnętrzach X pawilonu stwarzają taką specyficzną atmosferę.
I dzięki temu mogą się przejąć losem swoich ojców, dziadków, nawet młode pokolenie, które nie zaznało takich czasów i nie bardzo wie, jak ono wyglądało.